Marysia Marchewka. Odyseja przez układ pokarmowy. W kolorowym ogrodzie, pełnym soczystych warzyw, rosła marchewka o imieniu Marysia. Była wesoła, energiczna i zawsze ciekawa świata. Marzyła o przygodach, które mogłyby się wydarzyć poza jej zielonym królestwem. Każdego dnia podziwiała, jak słońce świeci, a deszcz orzeźwia ziemię. Pewnego dnia mały Krzyś, który bawił się w ogrodzie, zerwał Marysię i zjadł ją na obiad. Kiedy Krzyś ugryzł Marysię, poczuła, jakby wpadła w wir niesamowitych przygód. Pierwszym przystankiem były usta Krzysia. Marysia zastała tam smakowite resztki jedzenia, a wokół unosiła się słodka ślina, która pomagała w trawieniu. Cześć, Marysiu! Przywitał ją kawałek chleba, leżący tuż obok. Jesteśmy tu, by pomóc ci w drodze. Trzymaj się mocno, bo czeka nas ekscytująca podróż. Gdzie idziemy? Zapytała Marysia z ciekawością, nieco przerażona, ale i podekscytowana. Do żołądka, odpowiedział chleb, a Marysia poczuła, że jest przesuwana w dół gardła, jakby na zjeżdżalni w parku rozrywki. Nie martw się, wszystko będzie w porządku. Gdy dotarła do żołądka, zastała tam ciemność i ciepło. Wokół krążyły enzymy, które intensywnie pracowały nad rozkładaniem pokarmu na mniejsze części. Cześć, marchewko! Jesteśmy tu, aby pomóc ci stać się energią dla Krzysia, krzyknęły enzymy, tańcząc wokół niej. Ich ruchy przypominały balet, a Marysia czuła się jak w magicznym przedstawieniu. Jak to działa? Zapytała pełna ciekawości. My działamy jak małe magiczne stworzenia. Rozkładamy jedzenie na składniki odżywcze, żeby organizm mógł je wchłonąć, tłumaczyły enzymy. Wszystko zaczyna się tutaj w żołądku. Spójrz, jak wiele jest do zrobienia. Marysia przyglądała się zafascynowana, jak enzymy pracują, przekształcając ją w coraz mniejsze kawałki. Czuła, jak z każdą chwilą odkrywa coś nowego i fascynującego. Po chwili poczuła, że przemieszcza się w kierunku jelit. To moje następny przystanek, zawołała. Gdy dotarła do jelit, zastała tam mnóstwo nowych przyjaciół. Witaminy, minerały i błonnik. Każdy z nich miał swoje unikalne zadanie. Cześć, Marysiu, jesteśmy tutaj, aby pomóc twojemu ciału, krzyknęły witaminy, skacząc radośnie. Witamina A, błyszcząca jak gwiazda, powiedziała: Pomagam w widzeniu, więc Krzyś może dobrze widzieć świat. Dzięki mnie nie przegapi ani jednego pięknego zachodu słońca.
A ja, witamina C, wzmacniam odporność, dodała kolejna witamina, uśmiechając się szeroko. Dzięki mnie Krzyś nie musi się bać przeziębienia. Zawsze jestem gotowa do walki z wirusami. Marysia była dumna, że może być częścią tego wspaniałego zespołu. A co z wami? Minerały? Zapytała, zauważając grupę malutkich minerałów, które pracowały w tle. My również mamy swoje zadanie, odpowiedziały. Pomagamy w wielu procesach w organizmie. Na przykład wapń wzmacnia kości, a żelazo dba o to, by krew dobrze krążyła. Nagle Marysia zauważyła, że coś się zmienia. Zauważyła, jak ich droga staje się bardziej kręta i zawiła. Co się dzieje? Zapytała przerażona. To znaczy, że zbliżamy się do końca naszej podróży, odpowiedziała witamina C. Niedługo wyjdziemy z organizmu Krzysia. Musimy być gotowi. Wkrótce Marysia natrafiła na bakterie. Cześć, Marysiu! Jesteśmy tutaj, aby wspierać trawienie, powiedziały, kręcąc się wokół. Marysia zrozumiała, że niektóre bakterie są przyjazne i pomagają w utrzymaniu równowagi. A co z wirusami? Zapytała zaintrygowana. O, wirusy to inna historia. Mogą być groźne, dlatego nasz system odpornościowy musi być czujny, odpowiedziały bakterie. Wkrótce Marysia spotkała komórki odpornościowe, które wyglądały jak mali wojownicy. Cześć, marchewko! Jesteśmy tu, aby chronić Krzysia przed chorobami, krzyknęły, marszując dumnie. Marysia czuła się coraz bardziej świadoma swojej roli w organizmie Krzysia. Czas mijał, a ona uczyła się, jak wszystko współdziała. Każdy z jej nowych przyjaciół miał swoje unikalne zadanie, a ona chciała dowiedzieć się o nich jak najwięcej. Czy to prawda, że w organizmie Krzysia dzieje się tyle ciekawych rzeczy? Zapytała Marysia. Tak, a my jesteśmy częścią tej niesamowitej podróży, odpowiedziały witaminy. W końcu, po długiej podróży przez jelita, Marysia zaczęła czuć, że zbliża się koniec. To było niesamowite, zawołała. Zobaczyłam cały układ pokarmowy i nauczyłam się, jak to wszystko działa. Kiedy Krzyś poszedł do toalety, Marysia zdała sobie sprawę, że jej przygoda dobiegła końca. To nie koniec, to dopiero początek, pomyślała. Choć nie mogła już rosnąć w ogrodzie, jej wiedza o ciele i zdrowiu na zawsze pozostanie w sercach dzieci. W końcu, gdy dotarła do nocnika, mogła spojrzeć wstecz na swoją podróż przez układ pokarmowy. Nauczyłam się, jak ważne są witaminy i minerały. Dowiedziałam się, że niektóre bakterie są przyjazne, myślała z radością.
Z uśmiechem na twarzy Marysia zakończyła swoją niezwykłą podróż, wiedząc, że każda marchewka ma swoją ważną rolę w życiu. A kto wie, może pewnego dnia spotka innych, którzy również przeżyją taką przygodę. Marysia była gotowa, by opowiedzieć wszystkim o swoich doświadczeniach. Każda marchewka, każda witamina i każda bakteria miała swoje miejsce w wielkiej historii życia. A Marysia? Ona była gotowa na nowe wyzwania, z głową pełną wiedzy i sercem pełnym radości. Gdy Krzyś znowu wyjdzie do ogrodu, Marysia chciała, aby zrozumiał, jak ważne jest dbanie o zdrowie i jedzenie warzyw. Każda marchewka to mały skarb. Każda witamina i minerał to klucz do zdrowia, myślała. I tak pewnego słonecznego dnia Marysia zaczęła snuć plany na przyszłość. Może pewnego dnia opowie innym warzywom o swojej niezwykłej podróży przez układ pokarmowy? Może stanie się przewodniczką, która nauczy inne marchewki o tym, jak ważne jest ich istnienie. Z uśmiechem i radością w sercu Marysia była gotowa na nową przygodę. Z każdym dniem w ogrodzie czuła, że każdy liść, każdy promień słońca, każdy deszcz to część wielkiej przygody, którą każdy z nas przeżywa. I tak Marysia Marchewka stała się nie tylko marchewką, ale także nauczycielką gotową do dzielenia się swoją wiedzą z innymi.
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.